Cześć, tu Wiktor, witam Was w odcinku drugim serii Nie lubię trejów z rantami. Tak więc po raz drugi, w sumie nie licząc wstępu, będę Was przekonywał z jakiegoś powodu, dlaczego nie lubię trejów z rantami, dlaczego nie lubię dużych trejów, a już dużych trejów równocześnie z rantami to w ogóle kompletnie nie lubię. Ale zanim przejdziemy do tego tematu, jeszcze tytułem krótkiego wstępu chciałbym nadmienić, że mam jeszcze pomysł na nakręcenie jednej serii filmów pod tytułem, powiedzmy, nie wiem, to polecam, gdzie mam zamiar zawrzeć taką esencję, podsumowanie treści, o których opowiadałem w moich wszystkich filmach dotyczących trejów, Warhammera i tak dalej, i tak dalej. Tam gdzie może trochę jeszcze więcej o skrzynkach, coś w tym stylu. I przejdźmy teraz do tego tematu, trzymając się początkowej konwencji. Krótki filmik poświęcony jednemu zagadnieniu, dlaczego nie lubię trejów z rantami. Jeszcze pokażę Wam fajne uszatki. Nie wiem, czy wiecie, ale uszatki malowane przez Xiera świetnie się sprawdzają jako filery do gwardii UTK. No dobra, o co chodzi? Nie lubię trejów, dużych trejów, trejów z rantami ze względu na problemy z wykonywaniem reforma. Reform dość częsta rzecz, którą trzeba robić w battlu, aby skutecznie grać. No kurczę, reformujemy się w każdej bitwie po kilka, kilkanaście razy. I reform jest istotny. I z punktu widzenia gracza posiadającego taki trej na przykład jak ten, reform jest utrudnieniem w grze. Ciężko wykonać reform teraz. Mamy 35 fixów w ustawieniu 5 na 7 i oprócz tego, że możemy się łatwo zreformować 7 na 5, no bo tylko przestawimy sobie tray, przestawimy sobie powiedzmy tutaj tych sztandarowych, BSBK sztandar i powiedzmy zmienimy, jak to się mówi, facing, <laughs> czy po prostu kierunek patrzenia się modeli z pierwszego szeregu, żeby się nie bawić w odwracanie każdego pojedynczego modelu, żeby ładnie to wyglądało. Powinniśmy każdy model odwrócić teraz, żeby było 7 na 5. No to tak się jeszcze zreformujemy. Z bidą, że tak się wyrażę. Ale teraz jakbyśmy chcieli z takiego treja ustawić się w hordę, no to jak ja mam to niby zrobić? Znaczy wiadomo, mogę to zrobić, nie? Będę wyciągał po kolei każdy model, poczynając gdzieś tam od tylnego szeregu.
O, jeszcze gwardia nie namagnesowana. I będę ustawiał sobie ich tutaj i tak po kolei, po kolei, aż w końcu ustawię sobie dyszkę i 35 modeli, czyli 3 szeregi i 5 w czwartym szeregu. No i w końcu to zrobię. Ile zajmie mi to czasu, no to każdy widzi, bardzo uciążliwe. Tak samo jakbym chciał się zreformować na przykład w szóstkę, dlaczego nie? Szóstka też dosyć popularne ustawienie i w zależności od warunków panujących na stole może mi się tak zdarzyć, że chciałbym się ustawić w szóstkę, no to też muszę przesuwać ich tutaj. No ogólnie jeśli mamy jakiś trej konkretnie wycięty z rantami, no to musi na nim stać jakiś konkretny oddział, który właśnie ma stać w takim ustawieniu i najlepiej przez całą grę, bo jeśli będziemy chcieli się zreformować, no to będziemy mieli kupę roboty. Ok, teraz chciałbym pokazać to samo przedstawienie w trochę innym układzie. Mamy 35 łuczników na czterech trejkach, 10, 10, 10, 10 i 5 modeli. Łączne te cztery trejki na 100% dwa razy tańsze w sumie niż taki jeden trej. I to jest minimum dwa razy tańsze, te wszystkie cztery trejki, niż taki jeden trej. I teraz mam sobie 35 łuczników. Chcę się ustawić najpierw oczywiście 7 na 5, prawda? Wiadomo, mógłbym to zrobić tak samo jak tam, czyli tylko, że ich przestawię i umawiamy się, że oni widzą, patrzą się tutaj. Ale mogę to zrobić lepiej w tym sensie, że wystarczy, że przełożę sobie tych, ustawię sobie do boku, tą dziesiąteczkę bokiem i teraz tą piątkę wsunę tutaj i już idealnie mi się wszystko zgadza i widać od razu, że większość oddziału, ta tutaj, 25 modeli, patrzy się w tą stronę, no ci się patrzą w bok, spoko, nie wygląda to może jakoś rewelacyjnie, ale jednak widać od razu, że większość modeli patrzy się gdzieś tam i teraz sobie tylko mogę ich po prostu obrócić, jak mi się tam podoba i jestem 7 na 5. Ok, to jest jedna rzecz, ale mając takie cztery trejki, 10, 10 i 5, z 5 na 7, mogę być szybko 7 na 5, mogę być bardzo szybko hordą, pyk, już jestem hordą. Mogę być bardzo szybko 6 na 5, bo wtedy robię tak, że ten model leci tu, w taki sposób, ta piąteczka idzie tutaj po boku na przykład w taki sposób. Tych ustawień może być to naprawdę mnóstwo tych miksów. I już jestem 6 na 5 i 5 w ostatnim rzędzie, no bo 35 modeli. Czyli tu jest kosteczka 6 na 5, 30 i 5 z tyłu. Mogę się równie dobrze zrobić 4 na 10 czy tam ile, no bo wtedy zrobię coś takiego, no i przy założeniu, że to jest ala hordówka, ale powiedzmy, że jestem szeroki na 4 i tutaj ma być mój facing, no to w tym momencie akurat faktycznie będę musiał sobie te modele z przodu przełożyć patrzeniem tutaj, no ale mogę być nawet czwórką, jeśli mi się tak zamarzy. No i przede wszystkim wydaje mi się, że jest to bardzo mobilne rozwiązanie, stosując właśnie małe trejki, takie do 10 modeli. Może w przypadku takiej piechoty jak zombie, czy właśnie szkielet TK, można byłoby się pokusić na 20 modeli, ale to już myślę max, w najgorszym wypadku, ale dziesiątka jest bardzo optymalna. Jak widzicie, dużo łatwiej na pewno będzie Wam się robiło reform, mając kilka małych trejów niż jeden duży. W dodatku to rozwiązanie, gwarantuję, będzie o niebo tańsze niż taki trej, no ładny, estetyczny, fajnie wykończony z rantami. W jednym z moich poprzednich filmików pokazywałem, dlaczego tutaj nie zastosuje się trejek, ponieważ te ranty blokują swobodne włożenie trejek z folią magnetyczną w taki sposób, aby dało się je potem wyciągnąć. Tak więc to też nie da rady tak coś takiego zastosować. Z mojego punktu widzenia oczywiście w jednym z tych filmików powiedziałem coś takiego, że nikt nie musi się absolutnie ze mną zgadzać, to są tylko moje przemyślenia, moje sugestie. W zakończeniu, tytułem zakończenia chciałbym wskazać na jedną rzecz, o którym będzie znajdował w kolejnym filmiku. Proszę bardzo, szlifowanie. Widzicie, tu jest trejka na 10 modeli i ta jest też na 10 modeli. Aktualnie preferuję trejki o wymiarach 10,5 cm na 4,2 cm w przypadku 10 modeli w skali 20 mm. Wtedy łatwo jest je schwycić, bo taki lekki marginesik tam zostaje. Z tym, że tutaj jest to trejka wycięta tak na ostro z rogami, a ta jest już oszlifowana i zobaczcie sobie, jak to bardzo fajnie wygląda. O szlifowaniu będzie w następnym odcinku. Widzicie, te właśnie rogi są tak fajnie zaokrąglone, bardzo ładnie to wygląda. Ok, mam nadzieję, że przekonam Was w kwestii reforma, że stosowanie większej ilości małych trejek jest wygodniejsze w grze pod każdym względem, również reforma, jak również jest tańsze. Do usłyszenia w następnych odcinkach. Pozdrawiam wszystkich batlowiczów, cześć.